Ja wiem, że wszystkie próby przejścia Minecrafta na tym kanale skończyły się dotychczas bardzo źle, a tak właściwie nie skończyły się kompletnie. Ale dzisiaj będzie inaczej i wam to obiecuję. Znaczy, dobra, może nie obiecuję, ale postaram się, żeby było inaczej. <laughs> Ponieważ tak prosto jeszcze chyba nigdy nie było. Posłuchajcie, w momencie, kiedy ruszam się do przodu, za każdym razem, gdy wejdę nowy blok, dostaję blok, na którym stoję. I tak oto mam już teraz na przykład stack dirta. Znaczy nie dirta, tylko trawy. Na co mi stack trawy, powiedzcie mi! Nie wiem, no mogę zbudować z niego wielką łapkę w górę, dlatego jeśli jeszcze nie zostawiliście, to zróbcie to właśnie teraz, byłoby bardzo miło, ponieważ bez tego, bez tego to mi się na pewno nie uda. Czy to wygląda jak łapka w górę? <laughs> Co to jest w ogóle? Nie, to nie jest łapka w górę, nieważne. Jak zostawicie jeszcze suba, to może nauczę się budować, pozdrawiam. Mam w głowie kilka bardzo mądrych pomysłów, jak oszukać system i bardzo szybko zdobyć wszystkie itemy, których potrzebujemy. Jest to proste, nie? Jakby obsydian zdobyć łatwo, wystarczy znaleźć jeden obsydian i tak oto dostaniemy do ręki tam pełno tego obsydianu. Nawet drewna nie muszę kopać, bo wystarczy zrobić sobie coś takiego i chodzić dookoła. O, mam trzynaście, piętnaście, zrobimy sobie cały stack. Życie z tym pluginem jest piękne. Ej, ale skąd ja mam wyczasnąć jedzenie? Że jak będę chodził po kurczaku, dostanę kurczaka? Nie, nie, dobra, nie, to tak nie działa. Okej. A czy za chodzenie po wodzie dostanę wiaderko wody? Uwaga! Nie, w sumie mogłem się tego spodziewać. To nie jest aż tak inteligentny plugin, a ja właśnie próbowałem zrobić crafting z piasku. Co? I kto tu jest nieinteligentny, ten plugin czy ja? <laughs> Tym razem się uda, mamy to. Biorę łódeczkę i lecimy do jakiejś wioski, bo potrzebuję bloku siana. Czy to, co robię, można nazwać speedrunem? Ja myślę, że tak. Nie mam pojęcia w sumie skąd ogarnę blaze rody. To akurat będę musiał iść normalnie tam w netherze, ale to sobie poradzimy z tym chyba. Albo umrzemy po drodze trzydzieści razy, oby nie. Keep inventory true, nikt nic nie widział, okej? W takich momentach jak ten brakuje mi bloku mięsa w Minecrafcie. Serio, coś takiego istnieje, jakby był taki mod, pokazywałem wam kiedyś na tym kanale. Ale jakoś niezbyt dobrze go wspominam. W końcu blok mięsa, jakby co? Dawaj wełnę, potrzebuję łóżka, zaraz noc będzie! Co ty tylko jedno mi dałaś, ty się dobrze czujesz? Żartuję, mogę sobie ją skopiować, lol. No i tak, to można żyć, nie? Różowa owca, co jest? Jest chyba tylko zero przecinek zero jeden procent szans, że się zrespi różowa owca, także jakby ma, mam szczęście, fajnie. Jakbym miał jeszcze takie szczęście do wiosek, byłoby lepiej. Dobra, nic nie ma, nie chcę mi się tego szukać, zamiast tego ogarnijmy sobie w końcu jakieś stonowe rzeczy. O, węgiel, się ma węgiel, ale wol, wolałbym wykopany, co? O, kurde, <laughs> bele, mój ekwipunek jest piękny. Wystarczyło zrobić gdzieś pięćset kratek w tym świecie i już nie mam miejsca. Dobra, mam pewien pomysł. Ogólnie to ja chciałem kobla, a nie kamień, no. Czemu to wszystko jest brane aż tak bardzo dosłownie? Dużo kobla potrzebuję, no! No i to jest luksusik, pasuje. Jeszcze jakieś może żelazko? O, jest węgiel, o węgiel jakby bardzo chętnie przyjmę. Ej, a czy jak stanę na łóżku, to wypadnie łóżko? Ej, lol, wypada <laughs> łóżko, nie! Co się dzieje, o kurde bele? Ej, ale odnośnie tego łóżka to przydałoby się iść spać. I teraz rozpocznijmy zabawę. Mam pewien plan, który chcę wykorzystać. Otóż, wykopałem dziewięć węgla, co nie? dziewięć węgla to jest wystarczająco dużo, żeby zrobić jeden blok węgla.
I teraz wystarczy, że sobie będę skakał po bloku węgla i tak oto będę miał tego węgla nieskończoność! Ja tak chcę normalnie z diamentami zaraz. No i koks ogólnie, ja tam się cieszę, mogę sobie zrobić, nie wiem, pochodnie, fajnie jakby pochodnie to jest coś, czego do życia mi brakuje. I to się nie będę ograniczał, tylko od razu lecimy z tym koksem, potrzebuję ich, no, no tak, tylko tak zmieszczę w ekwipunku. Dobra, walić tego dyrta, po co mi tyle tego dyrta? Trzeba zrobić małe porządki, bo ciężko, ciężko, kurde, ile ja tego wywaliłem. Dawać żelazo! Musi tu gdzieś być, no! Mamy to, jest, udało się! Tyle, że jego dziewięć potrzebuję, chociaż w sumie, czekajcie, nie potrzebuję go dziewięć, potrzebuję go jednego i teraz po prostu sobie poskaczę, lol. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, mamy cały blok! Jejku, świat jest piękny. Właśnie, zrobiłem nieskończoną farmę żelaza. Wy może tego jeszcze nie widzicie, ale bierzemy dziewięć żelaza, robimy sobie bloczek i tak oto stałem się właścicielem nieskończonej liczby żelaza. Jejku, co mam z tym zrobić? Okej, mamy zbroję, mamy już całego kita, mamy już w sumie wszystko, co mam zrobić z dwudziestoma blokami żelaza. Dzień dobry! <laughs> Trzy staki! Może to już mówiłem, ale przypomnę, to jest życie, drodzy państwo. To jest kurde bele. Tak powinno być w Minecrafcie. Naprawdę, powinno się normalnie w Minecrafcie dostawać bloki, na których się stoi. Po co komu kopanie, nie? Przecież wystarczyłoby stanąć na bloku i życie byłoby prostsze! A ci sobie wymyślili, że trzeba kopać jakimś kilofem, że trzeba robić jakieś miecze, że trzeba robić jakieś łopaty. Ja nie wiem po co to komu. Dziękuję bardzo, do widzenia. Mam tyle tego żelaza, że w sumie nie wiem, co z nim zrobić, wypełnia mi pół ekwipunku. No to co, teraz diaksiory, co nie? Choćbym miał się kopać tutaj pięć godzin, to ja to zrobię. Jakby chyba dobrze wiecie, że diamenty nie mają ze mną po drodze, nie? Jakby znalezienie jakiegokolwiek przeze mnie to jest czarna magia. Halo, diaksy, gdzie jesteście? Dawać mi diaksy. No nie ma, no wykopałem już dwadzieścia kratek i nadal nie ma, już się znudziłem powoli. Jakby życie byłoby prostsze, gdybym znalazł jednego diamenta. Złoto się chyba przyda, co nie? Do tych piglinów, czy tam do handlowania za te neteryty, co tam, co jak to się nazywa? Jakie neteryty? Co, co, co ja gadam? Czekajcie, nie. LOL, enderperły, mój mózg już nie pracuje, elo. Halo, mi się naprawdę już nie chce, proszę dać mi w końcu te diaksy i już pójdę, naprawdę dam spokój, panie Minecraft. Jest! Są! <laughs> Dzień dobry, panie diamenciku, pan jeszcze nie wie, ale mam w planach zrobić z panem jedną rzecz. A dokładniej skakać na tobie. Ja wiem, że to może dziwnie brzmi, okej, ale uwierzcie mi, to jest rzecz, którą musimy zrobić. Deszcz diamentów, co się dzieje? Co ja mam z nimi wszystkimi zrobić? Na co mi tyle diaksów? Życie na tym świecie jest zbyt piękne. To co, budujemy jakąś chatę z diamentów? Może coś w tym stylu? No i wiadomo, taktyka jak z żelazkiem, bierzemy dziewięć diamentów i tak oto staliśmy się najbogatszymi ludźmi w historii Minecrafta. Moglibyśmy to zrobić z neterytem, co nie? Ale już bez przesady, okej? Jakby co za dużo, to niezdrowo. Póki co to powitajmy naszą diamentową zbroję. Czy mówiłem już, że świat jest piękny? A jeśli mówiłem, to powiem to trzydzieści raz na tym odcinku, bo po prostu jest piękny. Co mam zrobić z tymi wszystkimi diaksami? Kurde no. Ja serio sobie zaraz z nich jakąś chatę zbuduję. Mam właśnie osiem bloków diamentów w ekwipunku, a nie mam jedzenia. Tak kompletnie nie mam jedzenia. Ważne jest to, żeby w życiu mieć priorytety. No ja tam na przykład wolę żelazo i diamenty od jedzenia. Ja mogę nie jeść przez tydzień najwyżej. Nie wiem, przeżyję chyba. Tyle, że z tym smokiem bez jedzenia to może być ciężko. A właśnie złoto! Hop, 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 dziękuję.
Bo jednak ono się do netheru przyda tak ogólnie, także fajnie byłoby sobie jednak ogarnąć go trochę więcej niż jeden. A nawet zaszalejmy, więcej niż dwa! Ogarnijmy sobie trzydzieści staków. Ej, no już mi się to nudzi, za dobrze mi idzie. Ale no co ja mam z tym zrobić? To nie moja wina! Ja tylko sobie skaczę po blokach, super zabawa i te sprawy. Jak stak bloków złota nie starczą mi, żeby wyhandlować głupich enderpereł od tych piglinów, to normalnie jest za ciasne. A teraz czas szukać lawy i robimy wiadro! Znaczy nie wiadro, bo wiadra to ja akurat nie chcę, tylko wiecie, zrobimy jakby z wiadra wody i wiadra lawy po portal, o to mi chodziło. Ja wiem, może nie umiem tego robić, ale tym razem się uda. Nie no, mam grubą podjarkę, tak dobrze w Minecrafta mi jeszcze nigdy nie szło. Jesteśmy na pustyni, to znak, że tu może być wioska, czyli może być jedzenie, a jak będzie jedzenie, to, to będzie szczęśliwy żelazny. Bo jakby mam już wszystko, tylko nie mam jedz jedzenia nadal, a jak ja mam pokonać Ender Dragona bez jedzenia, to to się nie łączy jakby w całość. Ja nie wiem, czy ktokolwiek kiedyś to zrobił, jak już to będę pierwszy. I teraz to już nie wiem, czy szukać lawy, czy szukać wioski. Ej, a może poszukamy lawy w wiosce, albo wioski w lawie. Nie, chwilę, wioski w lawie to może niekoniecznie. Ej, jest, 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 mamy to! O, w końcu! Dobrze, bo się noc robi, a tu niebezpiecznie w nocy jest, także ja tam wolę nie ryzykować, wolę już uciekać do netheru, tam jest na pewno bezpieczniej. O, wioska! Nie, nie, żadna wioska. Jakoś nie mam szczęścia do tych wiosek, kurde, ale przejście Minecrafta bez jedzenia serio będzie ciężkie. I jak to tam się teraz to robiło? Nieskończone źródełko wody to chyba dobry początek. Hop, hop, poleciało tak! Pierwszy obsydian mamy to! W sumie to teraz sobie po prostu pochodzę po tym obsydianie, ja nie muszę nic więcej robić. O, mamy jeden, dzień dobry. A to mogłem, mogłem prosić o więcej? O, jest już dziesięć, pasuje. Wiecie co, walić biedę, patrzcie na to! Mieliście taki portal kiedyś, nie mieliście, bo jestem bogaty, mogę coś takiego zrobić. I co, no, u innych speedrunnerów to macie co najwyżej małe portale, a u mnie to co? Ja o was dbam, a nie to co tamci inni, wiecie, no. To to jest portal, a nie jakaś mała kupa. A bo jeszcze gravel, ojoj. Nie przewidziałem tego, że nie do końca mam jak go podpalić. Jest środek nocy, creepery, nie, spadać stąd! Dobra, no co, już jakby szybko poszło. Boli was potęga wielkiego portalu. Serio, to duży jest. Cześć, panie gravelku, czy ja mógłbym poprosić może o jakby, wiesz, no, jakby ja nie chcę o zbyt dużo prosić, ale jeden flint and steel, jakby, znaczy flint, bo, bo steel, o, mam flint, dzięki. I będę szczęśliwy i udało się, dzień dobry. Trzy, dwa, jeden, woohoo! Czy mówiłem już, że życie jest piękne? To tak mówiłem trzydzieści razy, to, to powiem czterdzieści, przepraszam. <laughs> Po prostu jaram się tym, że pierwszy raz w życiu coś mi wychodzi w Minecrafcie. I się zgubiłem, bo już nie do końca wiem, co tu robić dalej. Panie Piglin, halo, halo! Witam bardzo serdecznie państwa Piglinów, byliśmy umówieni na konsultację, zgadza się? Proszę wejść do dziury natychmiast. Dziękuję bardzo, dziękuję, super współpraca. W ramach poczęstunku dostanie pan ode mnie trzydzieści sześć złota. Proszę wykorzystać je na dobre cele i pr- prosiłbym zrobić z nich jakby enderperły. Gościu, co ma mnie gdzieś normalnie, daje mi jakieś dziwne rzeczy. On nie rozumie po prostu. Stary, daję ci minutę na wyrzucenie enderpereł. Nie zrobisz tego, już po tobie. Gościu, po prostu nie będę z tobą się paprał. Nie no, gościu ewidentnie chce mieć problemy. Okej, trzy minuty minęły, ja sobie biegam jak głupek dookoła, a ty nic, także już po tobie, stary. Trzeba było współpracować, okej? A ty No, w sumie jakby mogliśmy jeszcze dalej spracować. Ach, idziemy do innego. O, tam jest dwóch, dzień dobry panowie. Proszę chociaż wy bądźcie mili, siema gościu. Ty tu wyglądasz na takiego porządnego handlarza, który na, na sto procent ma jakieś fajne rzeczy. Na przykład jakieś tam, wiesz, stary, mam dużo złota. Ty chyba lubisz złoto, nie? Znaczy, ja, ja lubię żelazo, ty lubisz złoto, dogadamy się. No nie, ucie nie uciekaj stamtąd, wchodź do tej głupiej dziury. Szkoda, że nie ma bloków enderpereł, nie? Wtedy wystarczyłoby zdobyć dziewięć i miałbym nieskończone źródło, jak wszystkiego innego w tej serii. Jakiej serii? Co ja gadam? W odcinku, lol. Drogi panie, to jest pierwsze ostrzeżenie. Masz teraz... Co, strzelasz we mnie, tak? Strzelisz, naprawdę? Strze gościu, myślę, że nie pokonasz? Pff, no nie ma, no po prostu no nie ma. Jesteś ostatnim gościem, któremu daję szansę. Nie zepsuj tego, bo ja zepsuję ciebie. <laughs> Groźny żelazny, do czego to doszło w ogóle? Poznajecie moje nowe oblicze. Pato żelazny, dzień dobry, to właśnie ja. Więc lepiej zostaw tą łapkę w górę, bo inaczej będzie po tobie, okej? Co, nie subskrybujesz, gościu, nie? Nie subskrybujesz? To lepiej to zrób teraz. Nie, dobra, nie potrafię, nieważne. Skończyło się babci stranie, znajdę jakiś inny sposób na to. Gościu, nie potrzebuję ciebie do takich tych moich tak projektów tam. I jeszcze ty, tak? Musiałeś tutaj przyjść teraz i mnie bić jeszcze. Gościu, i tak jestem w ciężkiej sytuacji, więc albo dasz mi spokój, albo z tobą będzie tak samo jak z tamtymi. Już, po tobie! Spo- nie, nie, półtorej serduszka, nie! Proszę, nie, nie, nie! Nie wiem walczyć z gastami, to zawsze było ciężkie. O, o, jest! Woo! Ale ja tylko tak szybko przypomnę, mam półtorej serduszka i kompletnie zero jedzenia. Jak ja mam sobie poradzić z tą sytuacją? Ciężko, no nie! A! Aj, pół serduszka! Co ja mam teraz zrobić? Ej, po, po pomocy, bo ja naprawdę nie wiem. Chyba wrócę do normalnego świata pod to jedzenie i wrócę to jak będę bardziej go... Nie! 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 To jest jakiś żart. Ja rozumiem wszystko, ale zginąć przy... Nie. O lol, mam inventory, nieważne. Nie no, to jest jakieś cheaterstwo, wyłączam to, czemu ja to włączyłem w ogóle? Okej, teraz trochę tego żałuję, jednak mogę to zostawić włączone. Ale jak to się mówi, kto z creeperami nie wojuje, ten nie wygrywa Minecraft. Co nie? Nie! Nie! Nie pytajcie, jak to się stało, dobra? Przechodzę tego Minecrafta od godziny dziesięciu minut. Oficjalnie jestem zdania, że się nie da. O, proszę bardzo, proszę państwa, dowodzik, jedna godzina zero sześć minut nagrywania. A ja nie mam ani jednej enderperły. Chyba nigdy nie będę speedrunowcem, ani speedrunnerem, ani speedrunowerem, czy innymi takimi różnymi rzeczami. Ja po prostu odpuszczam, okej? Jest godzina dwudziesta trzecia. Ja chcę spać! Spróbujemy to jeszcze zrobić kiedyś na live'ie. A wy wbijcie na Instagrama, macie do niego linka w opisie. Możecie też obczaić film, którym się inspirowałem, macie do niego też linka tam gdzieś na dole. A my widzimy się już jutro na live'ie albo na odcinku. Ja, ja nie wiem, ja, ja idę spać. Tylko sobie budzik ustawię sekundę. Okej, działa. Dobranoc, miłej nocki życzę. Ach, no dobra, to był ciężki orzech do zgryzienia, ale jeśli chciałbyś zobaczyć, jak przechodzę Minecrafta używając tylko Lucky Blocków, to wbij koniecznie na film po prawej stronie, a po lewej stronie znajdziesz inny film z mojego kanału, na który również mega cię zapraszam, ponieważ oba są przekozackie. Dlatego widzimy się po drugiej stronie, a ja już chyba jakby nigdy nie będę próbował przejść Minecrafta, bo to po prostu się nie da, no.